Jest trójka nas, jest trójka nas, sam zobacz, oto my. Jest trójka nas, tylko trójka nas, jest on i ty i ja. I codziennie się spotykamy, by sprawdzić, o czym pogadamy.
Ja jestem tym, co jest tutaj.
A ja jestem tym, co jest tutaj.
A ja jestem tutaj.
Ta trójka nas, tylko trójka nas, nas trzech.
Jest trójka nas, jest trójka nas, sam zobacz, oto my. Jest trójka nas, tylko trójka nas, jest on i ty i ja. I codziennie się spotykamy, by sprawdzić, o czym pogadamy. Jestem jakby gadającą wroną.
A ja czerwony, zrobiony ze sznurku.
Królikiem doświadczalnym jestem ja. Albo żółtą świnką.
Ta trójka nas, tylko trójka nas,
nas trzech.
To
coś jednym z nas?
No, jedna z trzech głównych postaci.
Chwila.
Jest trójka nas, jest trójka nas.
E?
Sam zobacz, oto my.
Ale...
Jest trójka nas, Tylko trójka nas.
Tego tu nie było! Ej, chwila, zatrzymaj to! Nie, nie, nie!
On i ty i ja.
Nie, tylko nie to coś!
No tak, on przecież jest w zasadzie taki sam.
Co?
Trójka nas, trójka nas.
To jest glut!
Cóż, teraz jest czwórka nas.
Jest czwórka nas, jest czwórka nas,
Sam zobacz, oto my. Jest czwórka nas, tylko czwórka nas. Jest on i ty i ja. Ja!
I
codziennie się spotykamy, by sprawdzić, o czym pogadamy. Czasem jest aż tak wesoło, a trzeba iść do łóżka.
Y.
Właściwie to nie. Czwórka to za wiele. Jest trójka nas.
Jest trójka nas, jest trójka nas, sam zobacz, oto my. Jest trójka nas, tylko trójka nas, jest on i ty i ja. I codziennie się spotykamy, by sprawdzić, o czym pogadamy.
I ja jestem tym dość wysokim.
A ja jestem tym, który łysieje.
I ja łysieję też.
Ta
trójka nas, tylko trójka nas, nas trzech.
Jest trójka nas, jest trójka nas, sam zobacz, oto my. Jest trójka nas, tylko trójka nas, jest on i ty i ja. I codziennie się spotykamy, by sprawdzić, o czym pogadamy. I każdy dzień to coś nowego.
Gdy uczysz się z nami, kolego.
I żyjemy w prawdziwym koszmarze!
Ta trójka nas, tylko trójka nas, nas trzech.
Jest trójka nas, jest trójka nas, sam zobacz, oto my. Jest trójka nas, tylko trójka nas, jest on i ty i ja. I codziennie się spotykamy, by sprawdzić, o czym pogadamy.
I ja jestem tym, który miał taki sen, w którym były różne rzeczy i byłem tam ja i wszystko było tam bardzo zabawne i widziałem tam też inne rzeczy i był taki jeden grudkowaty i obok taki jeden płaczliwy i były rzeczy, o których oni słyszeli i widziałem, czym oni byli, ale teraz już nie wiem i oni już sobie poszli.
To trójka nas, tylko trójka nas,
nas trzech.